Cześć, dzień dobry, witam Was z tej strony Justyna z kanału Pani od Tarota. Zapraszam Was na nową serię filmików, w której będę Wam prezentować różne talie kart. Dzisiaj chciałam Wam przybliżyć talię Morgan Greer Tarot. Jest to talia, która powstała pod koniec lat siedemdziesiątych w Stanach Zjednoczonych i wydało ją wydawnictwo U S Game Systems. Samo opakowanie jest leciutkie, jest stworzone z kartonu i zawiera karty o wymiarach siedem na dwanaście centymetrów. Karty te leżą w dłoni dosyć dobrze, są łatwe w tasowaniu, wyginają się też w taki dosyć łatwy sposób, czyli można je sobie też w taki bardziej dynamiczny sposób tasować. Sama strona wizualna tych kart, jak za chwilę zobaczycie, poza tym, że jest wzorowana właśnie na klasycznym Rider-Waite'cie, jest też bardzo żywa pod kątem kolorów. Tutaj te kolory i to, jak poszczególne obrazki na kartach są przedstawione, ma na celu takie wciągnięcie osoby stawiającej karty, czy być może odbiorcy tych kart, w to, co się na kartach dzieje. Ma na celu takie przefiltrowanie do naszych emocji, do tej naszej emocjonalnej strony. W związku z tym, że jest to talia wzorowana na Rider-Waite'cie, jest to też całkiem niezła talia dla początkujących, bo znajdziecie tutaj dużo symboliki, która jest opisana w innych pozycjach. I teraz zapraszam Was już na prezentację poszczególnych kart.
Dziękuję Wam bardzo, kochani, za obejrzenie tego wideo. Tak wyglądała talia Morgan Greer Tarot. Dajcie znać w komentarzu, które karty Wam się najbardziej podobały, albo czy być może sami macie taką talię w posiadaniu. Dzięki i do usłyszenia. Trzymajcie się. Cześć!